Nie mam czasu na twe brednie, mam tylko 5 miejsc, może muszę kupić lepsze. 6,
Miśki mośki! Dzisiaj na naszą rapowo-akustyczną konsoletę wlatuje Tymek Rainman. To jest pozycja skierowana do młodszej widowni. Jeśli tutaj takowa się znajduje, zróbcie hałas w komentarzach. Zapytacie, dlaczego Tymek? Nie wiem. Ogólnie Tymek te 5 lat temu gdzieś tam się przewinął w moim życiu. No i właśnie szczerze powiedziawszy, to ta piosenka najbardziej zapadła mi w pamięć. Rainman, tak. Właściwie nie wiem, o czym jest ta piosenka. Po tekście można chyba wywnioskować, że o dupach, samochodach, pieniądzach. Tak. No, chyba że się mylę, to oczywiście poprawcie mnie w komentarzu. Może znajdzie się jakaś sensowna interpretacja. Ja natomiast będę interpretował ten utwór na gitarze akustycznej. Także jeśli jesteście ciekawi, jakie akordziki, co tam, jak tam, gdzie tam zachachmęcić, to zostańcie. A my zmieniamy kadr i lecimy. Gdzie my lecimy? Nie wiem, idziemy grać. Nutki w oryginalnym Tymku lecą troszeczkę... Gdzie to jest? Także dźwięki, jakie mamy w oryginalnej piosence, są troszeczkę takie nieprzychylne dla gitarzystów, dlatego zakładamy kapodaster na trzeci próg. No i mamy tutaj tylko i wyłącznie 4 akordziki. Pierwszy, mój ulubiony, A-moll. Pięknie, zawsze brzmi dobrze, zawsze brzmi po prostu fantastycznie. Drugi akordzik, z jakim mamy do czynienia, to takie lekko ogołocone G, gdyż akord nazywa się G6, no i po prostu z naszego akordu G puszczamy wszystko, co jest na dole, czyli puszczamy dolne struny, trzymamy tylko drugi próg drugiej struny i trzeci próg struny pierwszej, czyli E najgrubszej. Trzeci akordzik, C-dur, prosty, znany i lubiany. No i na końcu E-moll, też prosty, znany, lubiany, szanowany. No i na podstawie tych czterech akordów jest ułożona cała piosenka Rainman. Także przejdźmy teraz do strukturki. Wstęp możemy zagrać sobie na dwa sposoby, albo poprzez dwa akordy, czyli A-moll i E-moll, zrobić z tego taką balladkę jakby taką. Albo po prostu zagrać balladkowo nasze cztery akordziki. Także tak można zagrać tutaj intro, albo ewentualnie można zagrać po prostu przerywane cztery akordy. Po prostu zagrać raz i niech wybrzmi tam do następnego taktu.
Także tak to wygląda. Na zwrotce najłatwiej jest grać dwa akordy, A-moll i E-moll. Tak jest najprościej. Można oczywiście cały czas grać te cztery akordy. A to będzie nudne trochę, także można to jakoś tam sobie urozmaicić. Na koniec filmu zrobimy sobie takiego one take'a. Pokażę Wam, jak zagrać ten numer w całości, jaka jest moja interpretacja i tak naprawdę co tam pasuje, co nie pasuje. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to wypali, które motywy pasują, które nie pasują. Także tak, to jest zachęcenie, aby zostać do końca. Adios. Znaczy jeszcze nie adios. Wróć, wróć, wróć. Przed refrenem można sobie już tam te cztery akordziki tak dziabnąć, żeby się wdrożyć, żeby już refren grać na pełnej tymi czterema akordami, więc można tam takie zwolnionko sobie zrobić. Właściwie tak jak na początku. Dobra, to teraz jedziemy z one take'iem. Będę po prostu grał to do tracka. Tutaj będą akordziki tam porozpisywane, tak żeby ułatwić sytuację. No i co? Zagram właściwie to tak, jak czuję. Wydaje mi się, że obie wersje będą pasowały, czyli wersja dwuakordowa na zwrotkę, jak i wersja czteroakordowa na zwrotkę. Pobawimy się troszeczkę, porobimy tam jakieś fikumiku i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także jedziemy!
To tylko 5 miejsc, może muszę kupić lepsze. Dawaj 6, G, klasy albo Bentley. Bentley. Wow. Nie mam czasu na twój bred, nie mam tylko 5 miejsc, w furze muszę kupić lepsze. Dawaj 6, R, G, klasę albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Nie mam czasu na twój bred, nie mam tylko 5 miejsc, w furze muszę kupić lepsze. Dawaj 6, R, G, klasy albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Mów mi Rainman, nie mam czasu na twój bred, nie mam tylko 5 miejsc, w furze muszę kupić lepsze. Dawaj 6, R, G, klasy albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Mów mi Rainman, jestem jak Stevie Wonder, ej. Mam ten styl, no popatrz, ej. Jakbym grał na kodach, ej. GTA na blokach, bang. Tutaj wszyscy spięci zapętleni, zagięci, smutni. Od życia zjedli zęby, niech im się poszczęści. I gdziekolwiek się pokaże, tam jest dobry mood. Leci forsa z nieba, łapią jak jebany Bóg. Lecę sobie tu z ziomalem, odjebałem w chuj. Wszystkie sprawy to zmykalem, kurwa daj na luz. Wypij, Posyp trochę kordy, błędy, prochy długich nocy. Łapię jądra, dupę, włosy, szarpie, czule, nie mam dosyć. Wypij, posyp trochę kordy, błędy, prochy długich nocy. Łapię jądra, dupę, włosy, szarpie, czule, nie mam dosyć. Nie mam czasu na twój brednie, mam tylko 5 miejsc. Może muszę kupić lepsze. Dawaj 6 R, G, klasy albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Mów mi Rainman, nie mam czasu na twe brednie, mam tylko 5 miejsc. Może muszę kupić lepsze. Dawaj 6 R, G, klasy albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Mów mi Rainman.
Mówią mi Rainman, z klasą jak Bentley. Jadę po więcej, co moje znikiem jak Pepe. To moje Raiden, buduję fanbase. Chodźcie na barbę, Gucci najnowsze trendy na mapę. Ej, glass, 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 glass. Nie ogarniesz naszych pasji. Szybka jazda, zapnij pasy. Ja nadchodzi dwójki barsy. Super towar, szybkie hajsy. Nie jestem gruby, nie całuję gruby. Swoje mamusi wyjebać jak Uzi. Niedobre dupy są bad pussy.
Wszędzie widzę paper, liczę, liczę paper. Liczę znów jak diamond, liczę to jak Raymond z Rainman. Wszystko jest tu majmon, I know paper baby. Liczę, liczę papier, widzę, widzę, widzę papier wszędzie. Ciągle pay per view, sypię Rainem znów, żebyś to zobaczyć mógł, to typie ty mi pay per view. Ha. Raczej mi nie przejdzie już, byłem zaklinaczem deszczu, lecz już jestem władcą burz. Chodzi ja co po co mu, sypię kasą bardzo tu. A co mam się z tym pierdolić, zero parasoli mu. Zrobić kasę, rozpierdolić ciągle już, a stoi fiut. Sorry, muszę hajs zarobić, Olek już mi dzwoni tu. Nie mam czasu na twe brednie, mam tylko 5 miejsc. Może muszę kupić lepsze. Dawaj 6 R, G, klasy albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Mów mi Rainman, nie mam czasu na twe brednie, mam tylko 5 miejsc. Może muszę kupić lepsze. Dawaj 6 R, G, klasy albo Bentley. Świecę diament, jednym słowem jak zaklęcie. Mów mi Rainman.
No i pragnę przypomnieć, że to był oczywiście one take, także tam parę może błędzików się wydarło, ale no mówię, nie bójmy się improwizować, nie bójmy się grać, kombinujmy, grajmy i w ogóle będzie fajnie. No nic, to tyle na tą chwilę. Dajcie znać oczywiście, jakie piosenki wziąć na konsoletę następnym razem i przerobić je na piękne, akustyczne utwory. A dodam, że utwory rapowe się do tego nadają idealnie. Dzięki wielkie za oglądnięcie, zostawcie oczywiście suba, jeśli materiał się podobał i jeśli chcecie więcej. Chcecie? Dawać znać, czy chcecie. Make some noise! Także adios, trzymajcie się cieplutko i miłego dzionka!